Hej ekipa, witam was serdecznie w Staniu, witam was serdecznie w kolejnej przygodzie z Learning Factory. Kontynuujemy naszą rozgrywkę. Jak widzicie, produkcja w pełni, wręcz są linie produkcyjne zapchane. A dlaczego tak zapchane? Bo oczywiście konkretne produkty wymagają konkretnych kociaków do pozyskiwania. Zmieniłem sobie wersję na angielską, bo sugerowaliście prawie jednogłośnie, że no kurczę, ta wersja polska jest jednak niedopracowana, źle się to czyta, więc przechodzimy na wersję angielską. No i dobrze, zobaczmy, w czym tutaj jest problem z zaopatrzeniem. Mamy dużo claw sharpenerów, czyli ostrzałek do pazurków. Mamy za to jedno, czyli mamy kłębków bardzo mało, bo kłębki praktycznie chcą wszyscy. Natomiast cała reszta, no przyznaję, jest zapotrzebowanie mniejsze. Dobra, w takim razie wiemy, że musimy podkreślić tą produkcję. Co dzisiaj będziemy odkrywać, co będziemy dzisiaj budować, co dzisiaj będziemy pozyskiwać. Na pewno będziemy odkrywać kolejne, czyli boxmakery. W sumie można byłoby to już not money. Uuu, nie mamy kasy. Czyżbyśmy problemy mieli z kasą? O nie, kasa, kasa, to wiecie co? To jeżeli tak, to my musimy podnieść ceny do góry, moi drodzy. Przepraszam bardzo, jeżeli tak nas tutaj nie stać, podnieśmy może kłębki po troszkę po monetę więcej, może się tutaj będzie wartościowe. No dobra, zostawmy tu ubrankę na 2. Chciałbym na 2, więc zostawmy tak. Może ta cena troszkę lepiej podskoczy, może będzie więcej, o, albo i nie. Zobaczymy, kto w ogóle będzie chciał to za tyle kupować. No, mimo wszystko, widzicie, te ceny jednak nie są po myśli naszych kociaków, więc chyba trzeba będzie jednak zmniejszyć, bo albo po prostu zwiększyć produkcję tych tutaj jelbarnów. Dobra, nie przedłużając, produkcja w re jak zawsze. Takim oto sposobem, wprawdzie nie jest zbyt bardzo kosztownym, ale udało nam się ogarnąć. Mamy 30 kłębków, 30 materiałów, 30 bawełny i 15 szarpenów. I ciągle, ciągle ceny rosną, ciągle więcej chcą i w końcu możemy wydać troszkę na badania. To co moglibyśmy tu odkryć? Mamy Smart Cat Store, to akurat było sugerowane, bo dzięki temu z tego względu będziemy mogli automatycznie dostosować ceny, co chyba w sumie nawet bym zrealizował w tym momencie, więc zróbmy to, zróbmy Cat Store, Fixed Price Store, tylko tak, chyba nie mogę tego zrobić, a nie, mogę zrobić, dobra, więc teraz muszę tylko ten budynek zburzyć, dzięki temu, pyk, dziękuję i teraz Smart Cat Store w to miejsce postawimy, idealnie, proszę. Smart Cat, a, prawdopodobnie najmądrzejsze niż ty, okej, będą muszą być zasilane.
Tak, cable analyzing, tak. Czyli oczywiście kablami Optic Cable, dzięki temu Smart Cap Store dokładnie wiemy, co bardziej nam od nas, co potrzebują, co chcą i możemy teraz ceny dalej już windować, choć tutaj bardziej już będzie automatyczne z tego, co tutaj sugerowało, tak mi się wydaje. No nie, choć zobaczymy, zobaczymy. Póki co nasi dostawcy, aha, patrzcie, jedna rzecz, tu już bawełny nie przyjmują. Tu już bawełny nie chcą od nas, więc my możemy sobie zlikwidować jeden z tych punktów, bo tej bawełny już od nas nie chcą. Oni nie będą bawełny do nas przyjmowali. A nie, bo my bawełny nie dostarczamy. A to takie buty. Takie buty. To my musimy tu jeszcze jedną podziałkę zafundować. To splittera, przepraszam bardzo, to ja teraz się zorientowałem, że głupotę zrobiłem, bo ja tutaj sobie nie wyznaczyłem tego. No nie, ja to jednak zdecydowanie mam przez głową. Pisze mi jak wół, że my nie potrzebujemy towarów bawełny, ale ja uparłem się, że jednak bawełnę oni potrzebują. Nie wiem po co, nie wiem na co, nie wiem komu ta bawełna, ale ja nie wiem, naprawdę czasami się zastanawiam, co ja mam w głowie. Chyba jakieś siano, że staram się być mądrzejszy od systemów uczących się. No ale dobra, mimo wszystko udało się poprawić. Teraz robimy boksy, potrzebują od nas boksów, nie ma problemu, ogarnijmy te boxmakery, research, mamy 4 metalu, 6 drewna, akurat to będzie szybkie, a później rope makery i tym podobne i tak dalej. I zobaczmy, tunele i tym podobne też będą niedługo wynalezione. A to ci ciekawostka, dostałem dwa nowe przyciski Switch Layer, który przenosi mnie według tego achievementu na Marsa. No to byłoby ciekawe, pozbierajmy te transportery, skoro są tutaj, to już to pozbierajmy. Ale czy co, ja na Marsie coś tu będę robił? Koty na Marsie? No tego bym się nie spodziewał. No ale dobra, skoro tak, zwiedzamy, zwiedzamy, sprawdzamy, czy coś tu więcej jest. Ale z tego co widzę, niekoniecznie, nic więcej oprócz tych paru taśmociągów nic nie znalazłem. Dużo skał na Marsie, no logiczne, prawda? Ale nic poza tym. Dosyć ciekawe. Obecna produkcja jest gigantyczna, kotki nie wyrabiają z dostarczaniem nowych zamówień. My tutaj mamy podaż ogromną popytu, jest troszkę gorzej. Mimo wszystko odpalamy Choose Element Model, sądzę, że tak, tylko to się tak nie odpala. Czyli co, ja mam znowu to podpiąć jako strukturę? A, no dobrze, no dobrze, czyli prawdopodobnie tak to działa. Linear regression, proszę bardzo, podpiąłem to. I zobaczmy, o, i teraz się dane kolekcjonują. Zobaczmy, na jakiej zasadzie to będzie. Chcemy coś, mogę tu zaznaczyć? Chyba nie. Po prostu 6 na 100, czyli za każdą sprzedaż będziemy mieć dane zbierane, jakie produkty, jakie kociaki, jakie rzeczy chcą przyjmować. No dobrze, zobaczymy też jakimś, prawdopodobnie są kolejne rzeczy, które chcemy odkrywać, więc niech te dane się zbierają. Tutaj są dane przyszłościowe, czyli mam mniej więcej informacje, co w jakiej ilości będzie w przyszłości sprzedawane. No powiem wam spoko, faktycznie Kłębki najlepiej się sprzedają, a cała reszta póki co jest nieaktualna. Czekamy, czekamy na te informacje, a my zbieramy kolejne badanie, kolejne rzeczy odkrywamy. Data storage jak najbardziej sądzę, że tak, tylko może, bo w sumie można byłoby pójść w tym miejscu, bo mamy tu storage. To mnie bardzo interesuje, żeby sobie robić magazyny, żeby robić sobie kolejne rzeczy, ale tam widzieliśmy, byłyby zamówienia na kolejne rybki, czy albo różne jakieś cat house maker, pillow maker, rope maker, a tu mamy cat gate, a tu mamy Apple connector i w sumie cat gate. Chciałbym zobaczyć, co kolejny cat gate trzyma. Z 15 optic cable i 40 metalu, czy ja mogę to? Mogę odkryć, więc odkrywamy, a następnym razem Apple Collector i może cat food maker. Zobaczymy, co tam się kryje. Póki co zbieramy dane i dowiemy się, co te kociaki tak naprawdę chcą jeszcze bardziej. Postałem sobie trochę tutaj chwilkę, poobserwowałem, co tu za kotki są. Swoją drogą jakiś jeden kotek się zawiesił, ale to nie wiem, o co mu chodzi. W każdym razie pojawiają się tutaj kotki, które wymagają od nas drewna, wymagają od nas innych rzeczy, niż w sumie mają na sklepie. W sklepie mogę umieścić tylko 4 produkty, więc jak widzicie, na razie wrzuciłem sobie to drewno, żeby jakaś sprzedaż była. Natomiast wiele z tych potrzeb nie mogę zaspokoić, bo pojawiają się kotki drwale, na przykład worker cat, które właśnie wymagają drewna. I tak wpadłem na pomysł, że można by zrobić tutaj cat sorter, czyli możemy separować koty w zależności od tego ich zapotrzebowania. Okazuje się, że ja tutaj nie mogę podpiąć więcej linii pod dany sklep, tylko w jednym momencie może być jeden kot, albo nie mogą wchodzić z dwóch linii, raz z jednej, raz z drugiej, tylko cały czas jedna, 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 jedna linia. Więc w sumie dosyć logiczne, prawda? W jednym czasie jeden kot kupujący, ok. Natomiast w takim razie my musimy zrobić tu podział, dostać więcej tych sklepów, więcej tych produktów, żeby tutaj docierało, więc cały ten system, który obecnie mamy, musimy jeszcze bardziej urozmaicić, co właśnie teraz uczynię. No dobrze, zobaczmy, jak działa ten cat sorter. Postawiliśmy go i tutaj wybieramy kota, który ma być oddzielony od pozostałych. A to wiele wyjaśnia. Dzięki temu na przykład możemy odseparować, że ci, co tylko chcą kłębki albo ubrania, idą na lewo. Ci, co chcą jeszcze inne, idą jeszcze bardziej. No, to teraz to się możemy, słuchajcie, pobawić. Możemy się pobawić na ten taki sposób, że na przykład kociaki, które chcą tylko, przepraszam bardzo, to nie tak miało być. Kociaki, które chcą tylko i wyłącznie na przykład bawełnę, idą do tego sklepiku, a kociaki, które chcą jeszcze inne luksusowe bardziej rzeczy, zupełnie idą w innym. Czyli dzięki temu możemy odseparować kociaki, które na przykład chcą ostrzałki. Na przykład chcemy middle cat class, czyli oni nie chcą bawełny, im będą dostarczane tylko i wyłącznie ostrzałki. Możemy takim to skierować, więc super, bardzo fajnie. Więc tutaj będziemy odseparować kolejne kociaki, które będą w ten sposób właśnie segregowane. Ciekaw jestem, jak możemy to jeszcze ewentualnie jeszcze bardziej odseparować, bo na przykład tutaj mamy informację, że na przykład koty, które chcą tylko strzałki, To są na przykład, to są clerk caty, a na przykład mamy tylko worker catów, możemy jeszcze bardziej odseparować. No to jest fajna, fajna zabawa się nam szykuje. Coraz bardziej mi się podoba ten tytuł, coraz bardziej mi się to podoba. Dzięki temu możemy w jasny sposób zadeklarować, gdzie który kociak idzie, gdzie który kociak ma być, trafiać i gdzie który kociak ma jakie produkty dostawać. To ja chwilkę tutaj się zastanowię i ładnie to porozdzielam. Wszystkie technologie ze sobą świetnie współpracują. Podział kotów w zależności od kategorii zakupów to jest po prostu pomysł w dziesiątkę. Dzięki temu możemy sprzedawać konkretne produkty dla konkretnych kotów. Mamy kotów workerów i średniej klasy kupują konkretne zasoby. Na przykład kot worker kupuje drewno, kupuje bawełnę i kupuje metal, a średnia klasa tylko i wyłącznie ostrzałki do pazurków. Natomiast tutaj w drugim sklepie mamy bardziej urozmaicone, bo mamy tak, mamy zwykłego kota, clerk cata i mamy middle class, który chyba był wcześniej, który się dostał przez przypadek, ale on tutaj raczej nie zagląda. Mamy wholesale cat, czyli kota, który robię zakupy na całego. Dzięki temu naprawdę idealnie tutaj mogę dostarczać surowce właśnie takie, jakie potrzebują. Wprowadzamy wszystkie surowce tutaj. Drugą rzeczą, którą wprowadziłem, jeżeli chodzi o technologię, to są tunele, słuchajcie, tunele, które okazują się, już wiem, po co jest Switch Layer. Teraz, jak widzicie, tunele na Marsie. Na Marsie transportujemy boksy. Boksy, które tutaj wrzucamy w tym miejscu i wypychamy. Tak samo tutaj. To samo zrobiłem tutaj z metalem, który właśnie w takim trochę podziemnym tunelu przesyłam sobie do tego sklepu i mamy wszystko full, wszędzie pełno, bardzo mnie cieszy. Dodatkowo sobie tego metalu trochę podkradam, bo jednak przyznaję, przydaje mi się ten metal do produkcji kolejnych części. I dodatkowo jeszcze tutaj wykorzystałem takie coś jak long manipulator, czyli po prostu chwytak. Chwytak, który przerzuca nam przedmioty pomiędzy taśmami, nad taśmami górą, czyli oprócz tuneli dołem mamy jeszcze przerzucanie górą, co jest naprawdę, naprawdę fajne. Dzięki temu mam tutaj idealnie dostarczone surowce wszystkie, które chcą. Mamy i ostrzałki, i mamy pudełka, i mamy drewno, i mamy po prostu luksusowe materiały na full. Kolejne rzeczy, które będziemy odkrywać, to będą na pewno tutaj związane z rybkami, będą z jabłkami, jakieś pokarmy i tym podobne. Ale czy będziemy je odkrywać wspólnie? To już tylko od was zależy. To już tylko zależy od was, czy chcecie kolejnych odcinków z tej serii. Jeżeli tak, zostawcie łapkę, zakomentujcie i dajcie znać swoim znajomym, aby i oni tutaj zajrzeli. Jeżeli wam się gra podoba, pamiętajcie, gra jest dostępna na Steamie i nie tylko. Polujcie na nią, oceniajcie, dajcie znać, a my widzimy się, mam nadzieję, w kolejnych odcinkach z Learning Factory. Pozdrawiam was, Staniu. Hej, hej!